Y, y, tak, cześć, z tej strony onui dwa.
Słucham.
Y, ze mną jest Majki, y, a dzisiaj y, skrzydłówka.
Siema.
Tak się, tak się ładnie bawiliśmy na rozgrzewce, że zapomniałem od, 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 odpalić nagrywanie. O, bombę zostawiliśmy, wspaniale. <laughs> No.
No, najlepsza taktyka, zostawiasz bombę na z tyłu.
No ale to na skrzydłówku to tak nie za bardzo.
Czekaj, ej, jest jeden, wchodzić na longa. Pleców nie mamy?
Oj, ale wyrwałem.
Otóż.
No, na longu jest jeden. Co on w ogóle ma?
Domyśliłem się.
Idzie, idzie, idzie.
F.
Uuu. No to trochę... No to...
Ej, chłop z takim prefire'em wyszedł. Nie wiem, czy mnie widział, jak się kitrałem, ale...
Eee, no... Yy, mógł widzieć, tak samo jak ja wtedy, co yy, z M P siedem wyszedłem.
No w sumie. Tak, tak, tak. Prawda.
No, ja mam teczka ładnego ze skinkiem.
Ja mam Bizona bez skinka i też jestem zadowolony.
Ja wezmę sobie jeszcze tak, to. I lecimy. Idzie jeden, yy, ten.
Mhm.
Yy, Boże, long i yy, jak to było? Drugie? Bo...
Drop?
A, drop właśnie. Idzie tyły.
No to weź tam tyły, patrz.
Tyły, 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 tyły.
Ajajaj.
Oj.
Ale mi przeskoczył celownik, jak nie trafił w główkę. Sorka.
No to teraz... Yy... No to dawaj dropem.
Mhm.
Jedziemy. W sumie, czy jak my nagrywaliśmy taki mecz, wygraliśmy? Idzie.
Nie, póki co jeszcze nie. Ale poszło. Full out. Nice. Zobacz, co miał.
Nic. A, miał igla. Igla, igla.
O, digielek.
O, dobra, no to zaczynamy zabawę.
O, o.
<laughs>
O, znowu dropa, bo drop wyszedł.
W sumie teraz tak pomyślałem sobie. Yy, dobra.
Czekaj, bo ty może chłop wchodzić. Jakoś tak.
Chodzi.
Oj, oj, oj.
Dobra.
Dobra, masz go. Ja lecę od longa już sobie.
Mhm. Jest y, long. Weź.
Longu jeden. Na longu, za beczkami takimi. Nie ma.
Dobra. Tak sobie pomyślałem, czy nie zrobić takiego maratonu na początek wakacji jakby.
Mo można, można.
Pytanie, jakby internet na to y, odpowiedział. <laughs>
Piszcie w komach, czy ktoś chce. Powiedzmy takie dwa, dwa głosy za będzie.
Ale, y, ale ty wiesz, ale ty wiesz, kiedy y, ten odcinek wyjdzie?
Późno.
No dość późno, bo już wyjdzie w lipcu.
No. Jak coś mamy czerwiec, jakby ktoś nie wiedział. Jeszcze.
Y, tak, jeszcze, ale nie, bo to wyjdzie, to wyjdzie siódmego lipca.
Najprawdopodobniej long jest jeden. To ja... O!
Zgadzam się. Plecy?
Skubany, nie! Yy, siedział w oknie.
A. A, jak nas wyczekał, pa.
O.
E, też się chciałem pobawić. Ale mam M S, przynajmniej jest git.
Ale au, dostałem auga, więc wiesz.
Ja mam M K, też jestem zadowolony z niej. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, łap.
Kontrahent, to ten, co ma Wojciu skin. A, ej, jak zwykle, jak zwykle.
A ja trafiłem M K, której sam swój ma skin, no.
Zachęcam do łapek, subskrypcji, komentarzy, jak zwykle nie powiedziałem. <laughs> Bywa.
I to ci odróżnia od innych, że ty mówisz to w środku odcinka.
Tak, więc kto...
Ale żeś rzucił tego nade'a. Widziałeś, jak rzuciłeś tego nade'a?
Dost... Tak, odbił się od... <laughs> Odbił się od tego, tego.
Weź tam sprawdź. Jest? Gdzie był?
Jest. O kurczę.
Tu siedzi.
No to teraz ty musisz wyrobić, bo ja mam szesnaście H P.
Co? A ja nie. Ja mam sto.
Pewnie jeśli grają razem, to dostał info.
Jest na longu, na longu.
To poczekaj chwilkę, to już do niego skoczę.
Idzie.
Nice.
O, nie ma.
Nice.
Pierwszy byłem.
No bo ja już nie chciałem ryzykować, zwłaszcza że mam fajnego auga. Takiego... Yy, takiego, no...
Rozumiem, rozumiem. Ja mam fajną M K.
Takiego po prostu auga mam.
Też mi się podoba moja M K.
Dobra. Co on miał teraz w sumie? Jaką broń?
E, Famasa.
Czyli najprawdopodobniej idą eko. Nie, bo tamten miał pompę. No to już mogli iść.
Wow, uważaj.
I to jest smoke, dobra.
A, pa, pa jakie dwa smoki. Poczekaj, patrzę tyły.
Flash.
Spaliłem plecy jak coś. Uważaj, żeby tutaj nóżka jakoś nie wyszła czy coś.
Ale patrz tyły.
A, dobra, ciągle patrzeć. Się tam spaliłem przed chwilą, więc jak powinno być git.
Dobra.
Dobra, chodź. Lecimy.
I idzie drop.
No to... <gasps> Tu jest!
No mówię ci, idzie drop.
Jak idzie drop?
No to jest drop jeszcze.
No to nie szedł dropa, tylko siedzi tu.
Ale nie, on, on szedł z dropa. O, ja słyszałem.
A, a ja zrozumiem, idzie drop, że idzie do dropa dopiero.
A. To nie, to się nie zrozumieliśmy, ale wyszło na dobrze. Ja się obiłem w ogóle?
Tak.
Nie, na szczęście nie. Bo myślałem, że ciebie jeszcze trafiłem, bo robiłem full auto z no-scope'a z auga.
Czekaj, rzucałem flesza. Hop. Chłop siedzi. W kurniku jeden na pewno. A drugi plecki robi chyba.
Dobra, zdjęty.
Plecy? Tak, plecy.
Tak.
Nie zdążę nas przełączyć na przybliżenie.
No.
Dobra, no to będzie y, ten, nie zdradzimy y, w tym, nie, zdra nie zdradzę w tytule, ale będzie najprawdopodobniej wygranko, więc...
Ale spokojnie. Znaczy w sumie to jest mapa C T. Dobra, ja się ustawię klasycznie jak dla mnie w pierwszej rundzie.
To jest, no to jest mapa C T, a my po T T wygraliśmy sześć dwa.
No.
No, no to...
Trafiliśmy na jakichś lamusów z Wąchocka po prostu.
Y, ale ty wiesz, że żarty z, o Wąchocku są z P R L-u. Do czego oczywiście nawią...
No, to jest nawiązanie przecież do twojego kanału.
Y, y, tak, właśnie, <laughs> chciałem to zaznaczyć. Idzie od, y, od nasz... O właśnie. Y, I drugi jest long. Właśnie nawi- nawiązując do, od, do kanału, zapra- y, idzie strzelać z prawej.
Kurde, ale się... Wiem, wiem, tylko że ja chciałem sobie podnieść broń lepszą. Wchodź, chodzi ci. Aj, ammo się skończyło, ammo się skończyło.
Ale co mi wchodzi? Ja nie żyję. Ja nie żyję.
A bo ty nie żyjesz.
No właśnie. <laughs> Dobra, to teraz już...
Ja myślę, że ty żyjesz.
Nie, ja nie żyję. Bo mnie właśnie z, z, od ciebie zdjął. Dobra, no to jak już jest trochę spokojniej, to zachęcam do obejrzenia serii yy, P R L.
Otóż ja też zachęcam, bardzo fajna, polecam.
No, krótkie odcinki w miarę, bo...
Mój pan od historii też poleca.
Nie gadaj, że twój też, że ten, że pokazałeś mu.
No idziesz do, idziesz do Słowaka, nie? No to w końcu wiesz, trzeba było ci zrobić jakąś renomę.
<laughs> Nie, nie gadaj. Nie. Jest.
Mm, dostał pięćdziesiąt dwa.
O, dziękuję za bizonika.
Nice. Bizon przepotężna broń ci powiem, jest taka z tańszych. Dawaj go, dawaj go, dasz radę.
No zwłaszcza z takim potężnym full auto. Co on miał? On miał S G.
Otóż, a chłop miał S G w ogóle. Tylko nie strać tego.
Oj.
Oj, uważaj. I, F, F, F. Nie, dawaj.
Kurczę, osiemdziesiąt sześć.
Nie, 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 nie.
Ja nie mogę, kurczę. No.
Szkoda.
No, ciekawe, no, yy, tak. Jest to prawda. No. No, yy, w sumie yy, można było zapytać w trakcie, jak nagrywaliśmy turniejkę, czy nie, nie chcieliby maratonu.
Ja się, dobra, ja się skitram w okienku. Można było, jeden zszedł ci z dropa.
Yy, dobra.
Tu siedzi, ciągle siedził, siedział. Ha, zabrakło mu ammo.
O, pięćdziesiąt mniej. Bierz, pięćdziesiąt mniej na longu.
To se kałacha jak na longu.
No.
Chłopowi się ammo skończyło.
Jest.
Uff, sorry.
O kurczę. No.
Tak powiedzieć o tej wygranej. I teraz dupa.
<laughs> No. Bez kitu. Będzie, będzie, będzie porażka.
A jak lecisz?
Eee, półeko, bo lecę z tym. Lecę z kitem.
Dobra.
Eee, drop jeden.
Ej, w ogóle jak się dobrze zgadaliśmy.
Drop jeden.
Ja patrzę longen. Salong drugi.
Jeden long.
Y, schowaj się do kurnika.
Dostał pięćdziesiąt pięć. I zabił mnie używając Galil A R Szałwia.
Mmm, szałwie.
Nice. Ajajajajajajaj. You can make it. I believe in you. Chłop co porobił.
Jest. Chcesz akacza?
Nie, możesz go zatrzymać.
Dobra. Yy, tu. Nice. Udało się. Na pół eko. Na pół eko wyszło. Dobra. To jeszcze przynajmniej jeszcze dwie rundki. Pozamiatano, pozamiatana yy, mapa.
I hope so. Hop, hop.
Oj.
Zasmokowali jak coś mi tego dropa.
Flash na longu.
Rozumiem. Pomóc ci?
Oj, tak, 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 tak.
A co, dwóch jest?
Y, nie, ale mam dziesięć H P. O, dwóch jest.
Nie ma.
Ty, zabiłem <laughs> I po lewej osiemdziesiąt pięć mniej.
Po lewej na longu, czy tu?
Y, na longu był.
O, widziałem.
O, osiemdziesiąt pięć mniej, dawaj, dawaj, dawaj. Aj. Jak potem to zobaczysz na odcinku, o Boże.
Ale ja widzę, byłem obity.
W jednym jednoczesnym momencie ja zabiłem typa i typo zabił mnie.
To nieźle.
<laughs> Dobra, jedziemy. Szybko się transportuję na... O, Wojciu będzie na odcinku.
E, jeden przez okno wychodzi. To ja go tam spróbuję.
Dobra.
Zdjąłeś go. Drugi przy... z bramie. Brama, brama, brama. Dostał już pięćdziesiąt.
Nie wiem, co on zrobił. Potem widziałeś to.
Dobrze, dobrze.
Widziałeś to, jak on się ustawił.
Tak, widziałem.
Źle się ustawił. No dobra, to już nie jest przegrany, to jest dobrze.
Aha.
Aha, czyli... A, dobra.
Czyli Wojciech będzie trzy razy na, spoko- na odcinku, pokczam.
Eee... O, nawet... Oj, nawet się ten, kojacz jeszcze załapał.
O! Nie, jest jeden na dropie, nie ma na dropie.
Dwóch?
Bomb, o.
Jest!
G G!
O, ale, po, ale poszła mi główka, o kurcze. Dobra, nice. Yy, ja natomiast dziękuję za uwagę. Yy, był ze mną Majki.
Siema.
Zachęcam jeszcze raz do łapek, subskrypcji, komentarzy. Do następnego i cześć.
Siema.